Ósmy Międzynarodowy Festiwal Odkrywamy Paderewskiego zakończył się 11 listopada we Lwowie koncertem z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Przed koncertem otwarto wystawę przygotowaną przez Warszawski Dom Spotkań z Historią pod nazwą Paderewski.
Zwieńczeniem lwowskich obchodów 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości jest dzisiaj wieczorny koncert pod tytułem Niepodległa. Podczas tego wydarzenia usłyszymy m.in. utwory wybitnego polskiego kompozytora, muzyka, ale również polityka, premiera Ignacego Jana Paderewskiego.
W koncercie wziął udział znakomity polski kompozytor Krzesimir Dębski. Maestro dyrygował Akademicką Orkiestrą Symfoniczną oraz chórem kameralnym Gloria Lwowskiej Filharmonii Narodowej. Krzesimir Dębski opracował Bogurodzicę zapisaną przez Juliana Ursyna Niemcewicza tak, jak śpiewali ją zakonnicy w Gnieźnie na początku XIX wieku. Krzesimir Dębski uważa, że Paderewski jest znany w Polsce jako wielki kompozytor, ale wciąż niepoznany jako lobbysta Polski przed i w trakcie konferencji pokojowej w Paryżu. Do tej pory nie wszyscy wiedzą, że on stracił prawie cały swój majątek dla odzyskania niepodległości przez Polskę.
Mało kto wie, że on cały majątek stracił na propagandę idei wolnej Polski. Był bardzo bogatym człowiekiem. Obliczono, że przeliczając na obecne pieniądze, że on był miliarderem, że on więcej zarobił niż Michael Jackson śpiewając, a grał na fortepianie. I zarobił i to wszystko stracił, wszystko wydał w czasie I wojny światowej. Wystawił 100-tysięczną armię polską, wyposażył ją w artylerię, w samochody, wszystko. I w Wersalu konferencja trwała prawie 2 lata. On codziennie urządzał koncerty, sam grał, ale jednocześnie na przykład chór dzieci sprowadzał, zespoły ludowe. Codziennie ci wielcy tamtego świata mieli atrakcje, a jednocześnie cały czas słyszeli o Polsce. Cały czas sprawa Polski była najważniejsza.
Tego wieczoru zabrzmiał utwór Ignacego Jana Paderewskiego Fantazja Polska. Na fortepianie grała dyrektor festiwalu Mariana Humecka. Został wykonany koncert na akordeon i orkiestrę smyczkową Marcina Bożewicza, w którym brawurowo grał Klaudiusz Baran, rektor Uniwersytetu Muzycznego imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Na zakończenie na fortepianie zagrał mistrz wieczoru Krzesimir Dębski. Organizatorem wydarzenia była Polsko-Ukraińska Fundacja imienia Ignacego Jana Paderewskiego, współorganizatorem Konsulat Generalny we Lwowie.
No tak, akurat bardzo świetnie się złożyło, zresztą to nieprzypadkowo planowaliśmy, żeby festiwal zakończył się 11 listopada Czyli w rocznicę Święta Odzyskania Niepodległości. Obchodziliśmy hucznie to Święto Niepodległości od ubiegłego roku i właśnie na tym 11 listopada kończymy. My bardzo aktywni byliśmy w tym czasie, w związku z tym jesteśmy szczęśliwi, że właśnie tak pięknie udało nam się zakończyć festiwal właśnie tutaj w Lwowie.
Uroczysty koncert poprzedziły inne wydarzenia zorganizowane przez Fundację imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Między innymi uroczystości z okazji 115. rocznicy odsłonięcia kolumny Mickiewicza we Lwowie oraz koncert galowy w Filharmonii Lwowskiej Moniuszko Nieznany z udziałem solistów Ludmiły Ostasz, Szymona Mechlińskiego oraz Macieja Komendera.